Cześć, ja jestem CyDi, a to kolejny odcinek Zagrajmy w Fahrenheit i kontynuujemy sobie mało, <laughs> co ja mówię. Kontynuujemy naszą grę i teraz uciekamy właśnie z tą dziewczynką, błękitnym dzieckiem i będziemy teraz walczyć
I'm leaving you here. You mustn't move, understand?
z tym prorokiem.
I'll be back soon to get you.
Oczywiście to już widzieliście w poprzednim odcinku, ale niestety skończyło mi się miejsce na dysku i teraz zapewne zginę zaraz.
I hope.
No. Tak więc jeszcze raz. Skończyło mi się miejsce na dysku, no i wam się to przerwało. Tak więc teraz już wiecie mniej więcej, o co chodzi tutaj, więc no, widzieliście w poprzednim odcinku, o co chodzi tutaj.
That's how my story ends. I failed. Just before I.
Tak więc teraz zostało nam go pokonać. Już wtedy, jak pamiętam, prawie go pokonałem. Dobrze mi wtedy szło, ale teraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Mam nadzieję, że uda nam się tą walkę wygrać. Łatwa ona nie jest, jak pamiętacie, ile razy ginąłem poprzednio. Ale myślę, że jest jakaś szansa, że nam się to uda. No na razie jakoś idzie. Ważne, że mamy jedno życie dodatkowe. Jak zginiemy, a raczej jak raz zrobimy jakiś błąd, to nie zginiemy. Na razie leci dobrze, byle teraz nie było z tych strzałek, nie ma. Bo tych misji ze strzałkami lewo-prawo to za bardzo nie lubię. Tych quick time eventów, wiecie, o co mi chodzi. Teraz zrobiłem źle, ale jakoś mi zaliczyło na szczęście. Teraz znowu się pomyliłem. No kilka dni w to nie grałem, więc trochę błędów będę robił teraz. Ale na razie jakoś nam to wychodzi, więc nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie. I dzisiaj postaram się skończyć Fahrenheita nagrywanie. Chociaż dla was to nie będzie dzisiaj, tylko w którymś z kolejnych odcinków. Dla mnie to będzie zapewne dzisiaj, bo mam akurat chwilę, żeby coś sobie nagrać. Okej. Na razie jakoś idzie. Walka się toczy. Epicka walka. Okej, co teraz będzie? Aha, strzałki. Okej. Udało się nawet. Nawet się udało. Okej. Ładnie.
A teraz on będzie tymi cegłami rzucał. Pamiętam, że tu trzeba dość szybko, te quick time eventy tutaj są dość szybkie i trudne. Ale jakoś nam wychodzi. Okej. A, źle. Ale się udało. Okej, już zaraz będzie koniec tego. Nie pamiętam, co będzie teraz potem. Pamiętam, że coś fajnego. A, tutaj będziemy się po prostu bić z nim. Odpierać jego ciosy. Okej. Okej. Całkiem nieźle nam to wychodzi. Tak, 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 tak. Okej. Trochę śmiesznie to nawet wygląda, jak oni tak walczą. Ten się pojawia, ten go odpycha. Teraz walka w powietrzu. I całkiem udana nawet. Chyba, tak. Udało nam się to zrobić. A teraz sfailowałem trochę. Ale tak chyba miało być. Okej, znowu strzałki. On nas chce już wyrzucić. Wstawaj, wstawaj, Lukas. No Lukas, obudź się. Lukas, co z tobą? Lukas. Jak wtedy ktoś tam krzyczał Lukas, Lukas z zaświatów. Okej. I no, powiedzmy siła natury, czy coś takiego. I się udało. Uratowaliśmy naszą dziewczynkę. On już nie powinien wstać, chociaż niby to był duch. A i teraz policja. Policjanci też nas niestety nie lubią. Aha, on jednak wstał, tak jak myślałem. Czyli teraz dwóch przeciwników, a my musimy ją uratować w jakiś sposób. Aha, okej. Teraz znowu będzie bieganie. Biegnij, Lukas, biegnij. Skacz. Skacz ładnie. Okej, <laughs> jak nad helikopterem fajnie to wyglądało. Okej, okej. Biegnij. I jak leci. O, jak puszczenie biegnie, jak pająk. Już to wcześniej widzieliśmy, że on tak potrafi. Ale teraz widzimy to w pełnej akcji. Okej, biegnij, Lukas, biegnij. I zniknął? Gdzieś się przeniósł chyba, albo skoczył, czy coś. Bo nie sądzę, żeby miał moc niewidzialności. Nie wiem, zobaczymy teraz. Aha, tu się schował. Okej.
You found the child.
Agatha.
Humanity's fate for the next 10,000 years depends on the fate of that child. A new golden age, peace and security, or the reign of ice, of terror and death. We were right to have chosen you.
O czym oni mówią? Manipulacja.
You've been using me from the start, haven't you? You manipulated me so I'd find the girl for you.
Manipulated isn't really the word. Let's say guided. We intervened to protect you because we knew you could lead us to her.
Wy.
Whose side are you on, Agatha? Who are you, really?
We wish to keep the Orange Clan from possessing the child. They would use her to tighten their grip on humanity. We wish to provide her with a safe, hidden home where no one can ever use her for evil ends.
What happened at the amusement park? I don't remember anything after the roller coaster collapsed.
You didn't survive the fall. We found your body and we resuscitated you. The truth is that you are dead, Lucas.
Dlaczego?
Why did you bring me back to life?
Because of your connection with the Oracle, of course. You see through the mouth of the serpent at the same time he does. Only you could lead us to the child. It was vital that you bring us the Indigo Child, and you succeeded. Now we can put her in a safe place. You've accomplished your mission well.
Odmów.
No, I don't trust you. Jade stays with me.
You're committing a fatal error, Lucas. I'm going to have to eliminate you.
Lepiej im nie dawać, bo to też nie jest to też nie są dobrzy ludzie. To nie są nawet ludzie.
Oh, I forgot one small detail. When we brought you back to life, we added a module within your cortex. It's impossible to kill you, as you are already dead. I can, however, annihilate you. A simple touch from me, and you will be erased forever. There's no use trying to resist. I have control of you now.
Okej, teraz biegniemy. Musimy się powstrzymywać przed tym. Damy radę, myślę. Jak wtedy daliśmy radę tamtym złym, to myślę, że teraz jakoś damy radę. Lukas, cofaj się. Okej, udało się.
Get up, Lucas! Hurry!
Quickly, over here!
Okej, uciekamy. Oni nas gonią, ale ciekawe, czy wiedzą, gdzie jesteśmy. Chyba nie. Chociaż może. A tu jeszcze policja. Ciekawe, czy zastrzelą. Zapewne nie. Zapewne to jest niezniszczalne. No tak jak myślałem. Czyli to są jakby takie dwa, nie wiem, na dzisiejsze słowa można by powiedzieć gangi, ale to się nazywa klanami, tak? Są dwa klany, które są przeciwko sobie, ale także przeciwko ludziom, tak jakby. Myślę, że rozumiecie, jeśli oglądacie tą serię od początku. Tak więc gramy dalej. Jesteśmy teraz w jakichś podziemiach, metro tutaj biegło, ale teraz jak widzimy nie jest w najlepszym stanie. Ale na szczęście ukryliśmy się przed wszystkim wojskiem i tak dalej, tymi różnymi klanami. Chociaż oni zapewne wiedzą, gdzie jesteśmy. Ale to już końcóweczka gry, naprawdę końcóweczka sama. Myślę, że w następnym albo tym, co będzie po następnym odcinku, już będzie koniec. Na pewno to będzie niedługo. Okej, tu mamy jakąś windę. Tak więc zobaczymy, gdzie nas to przeniesie. Co to jest? Aha, czyli inny jakiś tor tego. Inny tor i oni się tu ukrywają, tak? Zapewne. Zobaczmy, co tu będzie. Nic tu nie ma. A nie, są. Są jacyś inni ludzie bezdomni, tak? Zapewne. Tak mi to wygląda. Chociaż może też zwykli ludzie, przecież teraz na ziemi tak zimno, więc nie wiadomo. Ale zobaczmy, bo teraz zapewne będzie jakaś rozmowa, tak. A jak?
How did you find me?
That man came and got me. He told me you needed help.
Mężczyzna.
Do you know who that man is?
I have no idea. He just told me we had to follow him. So, what do we do now?
Looks like we don't have much choice. Let's follow him.
Okej, czyli będziemy za nimi szli. Raczej za nim. Tak więc chodźmy, pogadajmy z nimi. O, tu jest nasz brat.
Lucas, you're safe and sound. Marcus, how did you end up here? They came looking for me. They explained everything, Lucas. I know now that you weren't crazy. I hope that you can forgive me for doubting you. I couldn't possibly have known that you were really...
What are you talking about?
Our host will explain everything.
Dobra, o czym oni gadają nie wiemy, ale teraz się dowiemy.
Welcome to the camp of the Invisibles, Lucas. Come and take a seat by the fire.
Okej, siadamy. I zapewne będzie jakaś długa rozmowa. Zobaczymy. Okej, niewidoczni.
You call yourself the Invisibles?
Many of us are homeless. Though we're scattered throughout every city, no one ever notices us. This allows us to see without being seen, and pursue our mission without attracting attention.
Agata.
There's another clan besides the Orange Clan, isn't there? The thing that took on Agatha's form wanted the child too.
Now, we've only recently become aware of the Purple Clan. We know almost nothing about them. We suspect that some AIs acquired a sort of consciousness using the net during the 80s. They want the Indigo Child in order to become the dominant life form on the planet. First the dinosaurs, then man, now artificial intelligence.
Okej. Chroma.
What do you know about the chroma?
It's a natural energy force, like gravity or magnetism, but it is infinitely more powerful. This force is in you, Lucas, and you've only discovered the smallest part of it.
Okej, czyli wiemy, że jesteśmy w posiadaniu niewiarygodnie potężnej mocy. Tak więc błękitne dziecko.
What do you know about the Indigo Child?
She's a perfectly pure child whose soul has never been incarnated. Her coming has been awaited since the dawn of time.
Okej. Co dalej?
So, what do we do now?
We must bring the Indigo Child to a source of the chroma. That's where she'll deliver her message and complete the prophecy.
Where do we find this chroma source?
There are only three known to exist on the planet. The closest can be found on an old military base called Wishita.
Wishida? That's where I was born. My parents were scientists. They were working for the government.
Ah, and that explains many things. In the 50s, an artifact was discovered that was not of human origin. It turned out to be a chroma source. We must bring the Indigo Child there as quickly as possible, before she wastes away and dies without having delivered her message.
When do we leave?
In 2 hours, the time it'll take to finish preparations on your vehicle and to find you enough gasoline. It seems likely that the Orange and Purple clans will be waiting for you at Wicheeda. They will stop at nothing to prevent you from uniting the child with the artifact. We will take care of the child and give her a bit of chroma to help her hang on. There are some mattresses in the wagon back there. I suggest you get some rest before you have to leave. You have a long journey ahead of you. Tomorrow may well be the last day of the human race.
I'm dead tired, Carla. I'm gonna take Bogart's advice and get some sleep.
I don't think I can sleep right now. I'm gonna wander around a bit and join you later.
Okej, tak więc chodźmy. Chodźmy. Aha, teraz nią sterujemy. Myślałem, że będziemy Lukasem. Tak więc bądźmy nią, zobaczymy, co będzie się dało zrobić tutaj. No i w tej rozmowie dowiedzieliśmy się w sumie bardzo dużo. No i niedługo pojedziemy do tej bazy wojskowej i tam będzie finał całej historii. Okej, możemy usiąść przy palenisku, czy co? Chyba tak. Nie, ogrzać ręce. No, podobnie jak myślałem. No to nam dodało trochę punktów, ale i tak mamy pełną kondycję psychiczną, więc raczej nam to nie pomogło. Chociaż może coś nam pomogło. Da się z kimś tu porozmawiać? Nie. Coś tu da się zrobić? Chyba nie. No tam raczej nic nie ma. Nie ma po co iść. Tak więc możemy wracać. O, tu mamy kartę. Nie zauważyłem jej. Tak więc podnieśmy ją, bo zapewne się przyda. Znaczy przyda. To są tylko punkty przecież, ale punkty są ważne w sumie. Znaczy nie są ważne, są po prostu takimi znajdźkami. Jak to bywa w różnych grach, chociaż tutaj tak jakby na siłę zostały one dodane według mnie. No ale czemu nie? Okej. Da się tu coś zrobić? Da się położyć. Tak więc... A, nie da się? Da się. Coś mi myszka nie chciała działać.
Still not asleep?
No, I can't seem to relax.
It's hard to believe that it's all going to end tomorrow, isn't it? The fields, the forests, cities, everything will disappear under the ice. And what's going to happen to us? It'll be like we never existed, like nothing important ever happened. Are you afraid to die?
Not anymore.
If we're both going to die tomorrow, I want you to know something. I'm sorry that we didn't meet under better circumstances. Maybe if things had turned out differently. You're frozen. Your lips are like ice. I love you, Lucas.